Zawsze zastanawiałam się, co pcha kogoś do popełnienia zbrodni. I jak to jest możliwe, że człowiek, który zabił tak wielu ludzi, mógł powiedzieć, że zabijanie ludzi to żadna przyjemność? Dziś opowiem Wam historię tak zwanego rzeźnika z Hanoweru. Pamiętajcie również, żeby zostawić obserwację, żeby nie ominęły Was żadne nowe filmy oraz będzie mi super miło, jeżeli skomentujecie i polubicie ten film. Ok, zaczynamy. Fritz przyszedł na świat w roku 1878 i był najmłodszym z sześciorga rodzeństwa. Jego ojciec podobno był bardzo nerwowy i wybuchowy, natomiast wszystkie niedostatki, które serwował mu ojciec, próbowała wynagrodzić jego matka, rozpieszczając go niesamowicie. On był dzieckiem wycofanym i małomównym, dlatego nie zdobył zbyt wielu przyjaciół w szkole. Wręcz mówiono o nim, że jest zniewieściały. Przez to, że był dość łatwym celem, padł niestety ofiarą wykorzystania seksualnego przez swojego własnego nauczyciela. Podobno w wieku 16 lat sam zaczął napadać młodych chłopców i wykorzystywać ich. Dość szybko został ujęty przez policję i sąd stwierdził, że jest to osoba nieuleczalnie chora psychicznie i skierował go na przymusowe leczenie psychiatryczne. Po pewnym czasie jednak Fritz opuścił zakład psychiatryczny i postanowił, że czas zacząć normalne życie. Postanowił więc, że czas założyć swoją własną rodzinę i zaręczył się z młodą kobietą, która nazywała się Erna Löwert. Niestety ze względu na to, że on przejawiał już w tym momencie bardzo mocne zainteresowanie mężczyznami, nie był w stanie stworzyć szczęśliwego związku ze swoją narzeczoną. W międzyczasie kobieta zaszła również w ciążę, jednak widząc doskonale, że ten związek nie ma przyszłości, usunęła ciążę i odeszła od Fritza. Życie zawodowe też nie układało się Fritzowi zbyt dobrze. Na początku próbował zostać wojskowym po namowach ojca. Jednak okazało się, że to nie był dla niego idealny wybór. Ze względu na kruche zdrowie psychiczne, jak mówiono, został wydalony z wojska. Imał się później różnych zajęć, ale nigdzie nie zagrzał zbyt długo miejsca i bardzo szybko zszedł na złą drogę. Drobne kradzieże i przestępstwa spowodowały, że w 1905 roku poszedł pierwszy raz do więzienia. I od tego momentu aż do zakończenia I wojny światowej został stałym bywalcem pobliskich więzień. Po tym jak wojna się zakończyła, on opuścił więzienie, postanowił, że spróbuje szczęścia znowu w jakimś ciekawym zawodzie. Raz był sprzedawcą mięsa, raz sprzedawał ubrania na targu. Jednak jak się okazało, najlepiej wyszedł na tym, że został płatnym informatorem policji. Ze względu na to, że miał dość bogatą kartotekę, okazał się świetnym szpiclem. Ta posada również niestety umożliwiła mu śledzenie ruchów policji, co niestety pomogło mu w tym, żeby rozwijał swoje inne zainteresowania. Prawdopodobnie pierwszą ofiarą Fritza padł w 1918 roku młody chłopak Friedel Rothe.
Rothe ostatni raz widziany był w towarzystwie elegancko ubranego mężczyzny, który pasował do opisu Fritza. Jednak gdy policja zawitała u niego w domu, żeby zadać mu parę pytań na temat zaginionego, nakryli go w łóżku na nierządzie z trzynastolatkiem i aresztowali go. Fritz odsiedział karę za to przestępstwo i wyszedł na wolność, bez żadnych innych podejrzeń. Po wyjściu z więzienia w 1919 roku Haarmann poznał 18-letniego młodego homoseksualistę, Hansa Gransa, z którym stworzył długoletni związek. Nie tylko byli kochankami, ale również byli partnerami w zbrodni. Mężczyźni mieli obsesję na swoim punkcie i ich związek był bardzo burzliwy i intensywny. Dlatego kiedy Haarmann wyjawił mu swoje upodobania, Grans przystał na wszystko i powiedział, że mu pomoże. Na swoje ofiary wybierali młodych i ubogich chłopców, a polowali na nich głównie w okolicy dworca. Haarmann swoim eleganckim i dobrotliwym wyglądem wzbudzał zaufanie u chłopców. Proponował im wtedy pomoc w postaci ciepłego posiłku i dachu nad głową. Chłopcy mu ufali i szli z nim chętnie. Po zwabieniu chłopców do domu niestety brutalnie ich wykorzystywał, a później mordował. Ciała następnie ćwiartował i sprzedawał mięso na pobliskim targu, a kości wyrzucał do rzeki. Na swoim późniejszym procesie zeznawał tak. Zrobiłem dwa cięcia w brzuchu. Wnętrzności przyłożyłem do wiadra. Wyciągnąłem krew. Zmiażdżyłem kości. Wyciągnąłem serce, płuca i nerki. Pociąłem i wsadziłem do wiadra. Kości odrąbałem z mięsa. Jego zbrodnicza działalność trwała około 5 lat i w tym czasie zamordował prawdopodobnie 27 osób. Choć sam Haarmann twierdził, że było tych ofiar znacznie więcej. A jak wpadł nasz rzeźnik? Oczywiście trochę przez przypadek. 17 maja 1924 roku w pobliskiej rzece Leine grupka dzieci znalazła ludzką czaszkę. Policja początkowo bagatelizowała znalezisko, ponieważ uznali to za prawdopodobnie dobry dowcip pobliskiego instytutu medycznego. Z czasem jednak rzeka wypluwała coraz to nowe kości, aż w końcu natrafiono na cały worek, a w nim znajdowały się m.in. piszczele i żebra należące aż do 20 osób. To zmusiło funkcjonariuszy do działania i w trakcie śledztwa zaczęto coraz bardziej brać pod uwagę Fritza Haarmanna jako podejrzanego. Postanowiono, że zaczną go obserwować i na szczęście policji Fritz nawet nie zwrócił na to uwagi, że jest właśnie obserwowany. Przez to, że targały nim niestety homoseksualne żądze, przestał być ostrożny i bardzo otwarcie nagabywał młodych mężczyzn. Policja uznała, że to jest czas najwyższy, żeby go zatrzymać i żeby przeszukać jego mieszkanie. Udano się więc do jego domu i zrobiono rewizję jego mieszkania, a tam znaleziono naprawdę bardzo ciekawe rzeczy. Na miejscu znaleziono zarówno ślady krwi, jak i rzeczy osobiste należące do zaginionych chłopców.
Jeden z policjantów przeszukujący mieszkanie Fritza stwierdził, że podłoga była tak przesiąknięta krwią, że nie dało się na niej normalnie stać. Rozprawa rzeźnika z Hanoweru była bardzo medialna jak na tamte czasy. Śledzili ją bowiem nie tylko mieszkańcy Hanoweru, ale również zagraniczne media. Przesłuchano wielu świadków, m.in. chłopców, których Fritz zapraszał do domu, sypiał z nimi, ale następnie wypuszczał. Przed sądem również pojawiły się zeznania, że ludzie twierdzili, że mięso, które Fritz sprzedawał, smakowało dość dziwnie, nie do końca jak wieprzowina. Jednak nigdy ostatecznie nie potwierdzono, czy handlował ludziną, ani on sam też nigdy się do tego nie przyznał. Jednak to zupełnie wystarczyło, żeby m.in. z jego powodu poziom sprzedaży mięsa w Niemczech znacząco spadł. Ostatecznie 45-letni Fritz został skazany na karę śmierci przez ścięcie gilotyną, a jego wspólnik i kochanek Hans Grans został skazany na 15 lat pozbawienia wolności za współudział w tych wszystkich zbrodniach. Haarmann był bardzo spokojny w trakcie ogłoszenia wyroku, zupełnie nie protestował i nie miał zamiaru apelować od niego. Twierdził tylko, że wszystko zrobił z miłości, której nikt inny nie będzie w stanie zrozumieć, tylko on. Twierdził również paradoksalnie, że za każdym razem, kiedy dokonywał kolejnej zbrodni, czuł odrazę do siebie i do samego aktu. Lecz te uczucia nigdy nie powstrzymały go przed szukaniem kolejnej ofiary. Jego egzekucja odbyła się 15 kwietnia 1925 roku i po jego śmierci jego odciętą głowę zachowano w formalinie i przekazano do Instytutu Antropologii w Getyndze. Nigdy też ostatecznie nie ustalono całkowitej liczby ofiar Fritza. On sam twierdził, że zabił około 40 osób, a jego kochanek Grenz twierdził, że było ich nawet 70. Haarmann był jednym z tak zwanego trio kanibali niemieckich. Drugim był Peter Kürten, o którym zrobiłam już materiał. A trzecim był Karl Denke, który również będzie bohaterem jednego z moich odcinków. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o tej historii. Ja przyznam szczerze, że pomimo tego, że obiło mi się o uszy, niestety nie znałam historii w szczegółach Fritza Haarmanna. Pamiętajcie również, żeby zaobserwować mój kanał oraz zareagować na ten film. Bardzo będzie mi miło, jeżeli to zrobicie i zapraszam Was jutro. Pa!